Rodzice zanudzają was tekstami. Wyglądaj i myśl jak człowiek. Ucz się, nie filozuj. Idź w ślady tatusia. Jak się temu nie dać? My mamy własne radio, nadajemy incognito i dlatego mówimy, co nam gra w duszy na full.
We change the rules around. We've got a different sound. Tuned into the underground. 'Cause when it gets too much, you have no choice. Oh yeah, you gotta make some noise. Are you listening? Are you listening?
Radiostacja Roscoe.
We're on the air.
Słuchacie radiostacji Roscoe.
Jak pozbyć się dziewczyny?
Święte słowa. Nic mnie tak nie złości, jak rycie na pamięć niepotrzebnych rzeczy. Pomyśl, co mi z tego, kto jest premierem Wysp Owczych. Nikt by nawet nie zauważył, gdyby te wyspy zatonęły.
Na przykład po co sumować dwie macierze, skoro powstanie z tego tylko kolejna macierz? He?
Nie używaj brzydkich słów, kurcze pieczone.
A propos kur i bzdur, czeka nas konkurs jajeczny.
Czy na pewno przyda się komuś wynalazek, który chroni spadające jajko przed potłuczeniem?
No, może kurze?
Więc jeśli słucha nas pan Hakida, to niech się dowie, że to najbardziej niedorzeczny z jego pomysłów.
Teraz posłuchajcie, coś tu dla was mam.
Ej, stanie się coś, jeśli urwę się trochę wcześniej? Weronika czeka, wiecie.
Tylko nie daj się zagadać.
Ten wasz związek nie przetrwa nawet dwóch tygodni.
Właśnie mija szósty. Dzisiaj. Narson. Weronika, cześć, długo czekasz?
Nie! Nie, piesku! Na szczęście Niki zapodał te żywsze rytmy, no bo jakieś nudy i okrucieństwa szły wcześniej, o owczych wyspach, o tłuczeniu jaj i tak dalej. Wiesz, jako wegetarianka czuję złą energię. Nie jedz mięsa, piesku.
Mówisz o tej audycji w radiostacji? Nie głupie było to o szkole, prawda?
Co ty? Kłapią ciągle. Czadu brak. Żaru.
Aha. No to jakiego radia trzeba słuchać?
Radio nie może smucić. Ono ma ci dać pełną moc, parę, jak F M dziewięć jeden? Kim jesteś? Nie wiem! Wrzuć dziewięć jeden, to ci powiem! Wiesz co? Już nie chcę tu siedzieć. Chcę gdzie indziej.
<laughs> Ta, znam taką miłą knajpkę na dachu. I jest taras.
Gdzie tylko chcesz, kotek. A nie będziesz się złościł, jak zrzucę na ludzi kilka torebek z wodą?
O, no nie.
Można zawinąć je dokładnie w papier, wyrzucić przez okno i zobaczymy.
Przednia myśl. Konkurs jest idiotyczny, więc wszystko jedno, co zrobimy.
To prawda, wszystko jedno, co zrobicie.
Korzyści płynące z tego konkursu są tak oczywiste jak ruch elektronów w polu jądra atomu.
Jak się postaracie, pan Hakida w nagrodę da wam złote gacie.
Tego nie robi się dla nagrody.
Chodzi tylko o poszerzanie pola ludzkich możliwości.
Wasze wyprostowane zwoje mózgowe są bezbronne, kiedy nadciąga żywioł. Ed i Ted zawsze górą!
Pogorszyło im się?
Widzisz, w nowożytnej historii naszej szkoły nie było lepszych niż ci dwaj.
Mam parcie na zmianę historii.
Ray nie przyjdzie?
Bardzo zajęty.
Ta, życie jest imprezką.
Żegnaj, Ray. Pa, pa, pa. Weronika nie odpuści.
Fajnie, że Ray znalazł pannę, tylko czemu taką?
Supero głuperożastą?
Cześć, myszki! Dacie jeść?
Trzy plus trzy to sześć!
Uuu, zjadasz krowę? I nie robi ci się smutno?
Ta, co u ciebie słychać?
Super, jak zwykle. Dzisiaj jest tak cudownie, że mam ochotę wyjść na ulicę i tańczyć, tańczyć. <laughs> O czym to była gadka, co?
A, mówiliśmy na temat radia.
Świrujesz? Wczoraj Rejonizer też o radiu gadał. Kim jestem? Tego nie wiem. Się dowiem tego od was. <laughs> Rejson? Jack znów robi sztuczki z językiem. Jack umie zawiązać język na supeł. Koteczek.
Niezły jest, co nie?
Koteczek, niedługo zacznę strzelać do zwierząt.
Niech to diabli.
Chyba nie dołożymy im na polu fizyki.
To co proponujesz?
A co najbardziej lubimy? Historię. Żył sobie pewien mąż stanu we Florencji pięć wieków temu. Czy to coś ci mówi?
Machiavelli.
Ojciec współczesnej myśli politycznej i techniki zwanej dziel i rządź.
Największe odkrycia to często dzieło umysłów bardzo młodych. Ale mój ulubieniec Kartezjusz zasłynął tym, że wymyślał dopiero jak się wyspał. A wschodzącego słońca w życiu nie widział.
A, a ja nie dotrwam do zachodu, tak dziś nudzisz. Jest środa i czasu szkoda na te twoje smęty. Jesteś szurnięty.
Co to za język?
Daj dźwięk na sto, zrobimy zo. Teraz, nie po! Lecisz na dno, mówił ci kto? A teraz gramy Muza na melanż!
Jeśli chcesz tak grać, to nie tutaj.
Nie? To trzeba obgadać. Nie gadasz? Odpadasz, he?
You said you were the only one, and now my life's begun. I left you far behind. No, coś z Weroniki chyba na ciebie przeszło.
Dzięki. No nie wiem, czy to źle?
Skąd?
Nie, to nic złego.
Dobra, to słucham. Co macie do niej?
Nic.
Fajna jest.
Właśnie.
Wiecie, jedyny problem jest taki, że ludzie szaleją za nią. Normalnie szaleją do bólu.
Ray, może przez nią szaleją, nie za nią.
Ta, słuchajcie, to szkoda, że tak się różnimy, bo ja wolę ją niż was.
Och, strasznie się jeżysz. Zaperzysz się, ale masz taką twarz i taką minę, że ginę.
Ta. A wiecie, Weronika uważa was za totalnych snobów.
Au.
Cześć, myszko.
Hej!
Nie przejmuj się tym. Oni są tacy głupi. To się skończy.
Nie o to chodzi. Jeśli ktoś tu jest głupi, to ja.
Straszne, niby przyjaciele, a tak mnie glebią.
Naprawdę? To pogoń ich na drzewo.
Coś nie styka. Kiedyś mogliśmy konie kraść, teraz mnie tłamszą, gaszą.
Cześć, kotek, ładny jesteś. Y, tak? No mów.
Muszę spędzać z nimi czas zawsze, bez przerwy, wciąż, ciągle. Gorzej jak w małżeństwie. Słuchasz? Słuchasz mnie?
Tak, teraz zawsze wciąż słucham. Wiesz co? Coś ci poradzę. Za dużo gadania, nigdy dość imprezowania, rozumiesz? No chodź.
Czy mam przez to rozumieć, że sam nic nie stworzysz?
Mogę stworzyć, co zechcę.
Tak, widziałem, co ostatnio zrobiłeś. Następnym razem ustaw patelnię na lądowisku. Oto co możesz stworzyć, jajecznicę.
No jasne. Kiedy ty się wymądrzasz, Ted pracuje.
O co ci chodzi? Zawsze wszystko robimy zgodnie, pół na pół.
Ed, jestem pewien, że wygracie z nami. Taki los. Ja ci tylko mówię, że Ted daje za ciężkie materiały.
Co bunkrujesz?
Nic, nic ci do tego. Twój niewyćwiczony umysł i tak by tego nie objął.
Zwariowałeś? Z plastikowych pojemników nie zrobisz spadochronu dla jajek.
No, pewnie, że nie. Amator. Co za absurd.
Właśnie. Ed też tak uważa.
Robbie, czekaj.
Cześć, Robbie.
Czy Ted wspominał, że pracuje nad naszym prototypem sam beze mnie?
Cześć, chłopie. Uwierz w siebie. Zrobisz to U F O do jaj lepiej niż on.
Tak, i że się rozpadnie, i że te puszki jeszcze kogoś zabiją.
Wiesz, nie, nieważne, co, co by o tym myśleć, Ed nie powinien tyle gadać. Nasz projekt jest niejawny.
Dlaczego dajesz się tak traktować?
Cześć, chcę ci coś powiedzieć.
To wal.
Myślałam o nas i czuję się trochę głupio. Niepotrzebnie mieszam się w twój związek z Weroniką. Przepraszam. Jak będziesz chciał z kimś pogadać, to przyjdź.
Dzięki. Stoi.
Tak. Więc jak ci... jak ci się układa z Weroniką?
Nieźle, dobrze.
Bodzi Ray?
Mm.
No to ja już...
Wiesz, piesku, dziś wieczorem Jordan, Kenny i jeszcze ktoś jadą do kina.
<clears throat>
I ja też bym chciała.
A na co?
Nie wiem, chcę jeść popcorn i rzucać nim w ekran.
Nie, poczekaj, Weronika. Wiesz, dzisiaj dużo zadali, nie chcę iść.
Nie chcesz? Strasznie smucisz. Zacznij żyć! Ciao!
Co ty tam masz, Ted?
Plecak, Ed, chyba że pytasz, co w nim jest.
Bo mówił Robbie, a ja powiedziałem mu...
Więc to tak? Obcym ludziom opowiadasz o projekcie?
Nie traktuj mnie jak szpiega. Lepiej odpowiedz mi, dla kogo ty szpiegujesz.
Myślisz, że potrafisz zrobić jajolot?
Owszem, tak. I to bez ciebie, kolego.
Tak? Beze mnie to znaczysz tyle, co dwa zera. Pięknie.
Lilly, cześć. Na poważnie to mówiłaś, że możemy pogadać?
No jasne, siadaj.
Chodzi o Weronikę. Ja nie mam pojęcia, o czym z nią rozmawiać.
Może być z nią tak, że jeszcze nie potrafi się odkryć.
Pewnie będziesz się ze mnie śmiać. Ja chcę kogoś, kto w, śro- w środku coś ma.
Ta, to poważna zmiana.
Dorać mi coś. Wpadłem i chcę wypaść.
To co, zostawisz ją? Czy może wolisz, żeby to ona od ciebie odeszła?
Matko, jak ty mnie rozumiesz, to co, doradzisz mi?
Słuchaj i ucz się.
Witajcie w Mam jej już dość. Nie fajnie być porzuconym, ale czasem lepsze jest to niż odejść samemu. Chcesz się odkleić, ale nie wiesz jak. To uważnie słuchaj. Po pierwsze, koniecznie ustal, za co twoja dziewczyna tak cię ślepo uwielbia. Pokazać się z przeciwnej strony to już połowa sukcesu.
Więc jeśli ktoś cię kocha za pogodę ducha, to znaczy, że masz wstawiać smuty.
Tak jakby truć i smęcić.
Dobrze, ktoś się dodzwonił. Frank? Więc kogo masz już dosyć?
Mojej panny i to jak? Chcę czasem pograć w piłę, ale nie! Muszę z nią siedzieć i oglądać stare filmy.
Mm, reguła druga, nie daj się zatrzymać. Ona się wkrótce zorientuje, że cię nigdy nie ma i związek załamie się w szybkim tempie. A teraz Kelly, kim jest ten ktoś, kogo masz dość?
Proponujesz nam sabotaż, a przecież związek powinno się ratować.
Wiesz, dla ciebie to sabotaż, dla mnie miękkie lądowanie. Wrócimy do tematu po przerwie.
Temat ci leży, bo mówisz jak natchniona. Czemu tak ci podchodzi?
Ray Clay! Ojej! Cześć, piesek!
E, cześć.
Jak leci? Nie mogę. Zróbmy coś ekstra.
Nie, wolę iść spać.
Proszę cię, Ray! No to chodź potańczyć jakieś zakręcone tańce latynoskie.
Nie, wolę coś obejrzeć na wideo.
Hej, hej! Bodzi Ray! Tak już wiem, zaraz zamówię ci kubeł wody sodowej.
Nie, wiesz co? Zostaw mnie lepiej. Ja cię tylko odciągam od przyjemności, od przyjaciół.
Nie oskarżaj się, piesek, proszę. Jesteś cudowny, a ja to widzę i dlatego chcę żyć do końca życia tylko z tobą.
Nieważne, kłócą się czy nie, na coś takiego nie wpadną i tak.
Tak, ciekawe, co musieliby wyrzeźbić, żeby było lepsze od tej konstrukcji. Możemy już zacząć świętować, stary.
Fajna rzecz, zwyciężać.
Tylko żeby te patyki chciały się lepiej trzymać.
A?
Siemka!
Ray, weselony dziś jesteś, czyli taki, jak ja chcę. Znasz tę sztuczkę?
O, na dziś dość sztuczek.
O, to jest makrelon. Makrela i baleron. Pierwszy raz to jem. <laughs> Możesz na to patrzeć? Ty mięso nieżerna, jak rwę tę tkankę na strzępy.
No nie. Wiesz, mam za dużo chlorofilu, aż cała zielenieje od tego. Dawaj mi makrelon.
Lilly, mam już dość. Jak wreszcie mam dziewczynę, to okazuje się, że muszę przy niej skonać. Dosłownie i w przenośni.
Nie wzbudzaj się, wyluzuj.
Już wolę dom wariatów niż siedzieć z nią Mikeja do osiemdziesiątki. Jeśli nadal będę jej pieseczkiem, to tam trafię.
<laughs> Jeszcze go prawie nie zaczął, a już zmarnował życie.
Najpierw ślub, piątka dzieci, aż wreszcie będę wyplatał kosze z wikliny, żeby kurczę dorobić do pensji.
Zamknij się i słuchaj. Jeszcze możesz się od niej uwolnić.
Ej, no to mów, na co czekasz? Po co ja tyle gadam?
To niezupełnie podchodzi pod miękkie lądowanie, dlatego nic nie mówiłam w audycji. Przyznaję, że to trochę wredne. Jak nie wiesz już, co robić, żeby sobie poszła, jest radykalne wyjście.
Jasne. Przyszedłem, zobaczyłem i zwyciężyłem.
Jedyne, czego ta lalka nie zniesie, to zdrada.
No ale co ty mówisz? Trudno było poderwać jedną, skąd ja mam wziąć drugą?
Macie przyłapać, jak całujesz tę drugą. Kobietę, która wie, że bierze udział w przedstawieniu dla innej.
Moja mama pracuje do późna.
Coś nam źle idzie. Mnie, mnie masz pocałować, bałwanie.
E, zaraz, czy to znaczy, że całuję...
Mnie.
To jest jakieś rozwiązanie. No wiesz, jeśli tak już <clears throat> być musi, to... Ta, dzięki za, za poświęcenie.
Zaraz, tu Weronika nie będzie cię widziała, jak tylko wejdzie. Nie, lepiej się przesuń.
Nie, może jeszcze nie dzisiaj, Lilly.
Ray, chcesz się teraz wycofać?
Rayson! Rayen! Hej, Ray!
Nie patrz na nią, skup się.
Ale ona nas widzi.
Tak, widzi i dobrze. O to przecież chodzi, nie? Ładnie.
Na miłość nie ma mocnych, co?
Weronika, e, co ty tu robisz?
Nie kumasz? Tak myślałam, że się do niej kleisz, ale... Nie mogłeś ze mną zerwać, zanim z nią zaczniesz? Spadaj.
Czekaj, nie, to jest moja wina.
Ej, oto ci łzy! Nara!
Nie mogę jej tak zostawić.
Największe odkrycia zrobili dorośli. Myślicie, że ja jestem wyjątkowy?
To teraz my, panie profesorze.
Nie mogę się doczekać, co Ted i Ed dla nas przygotowali. Pozwólmy może im się wykazać.
Na skutek nieprzewidzianych okoliczności Teodor i ja zdecydowaliśmy się pracować niezależnie od siebie.
Osobno? Panowie, znacie reguły. Oceniam pracę zespołową. Bez wyjątków.
To ja już wolę przegrać, ale on też nie wygra.
Wolę stracić wszystko, niż dzielić z nim sukces.
Jestem rozczarowany. Od dawna niecierpliwie czekam na szczęśliwy finał konkursu. Robbie i Travis, teraz wy. Proszę podejść do okna i zrzuć tę konstrukcję na oznaczone pole.
Przejdziemy do historii nauk technicznych.
Koniec historii. Ed i Ted pokonani i naprawdę nieważne jak.
Proszę wszystkich o uwagę. Jak tu widzicie, skonstruowałem olbrzymie skrzydło o dużej sile nośnej. Słaby punkt to amortyzacja. Ja użyłem styropianu i przyznaję, to był zły pomysł.
Ja ten problem rozwiązałem zupełnie inaczej. Jajko będzie chronione przez płynny miód. Nie miałem natomiast pomysłu, jak zbudować nośnik. Choć pracowaliśmy osobno, nasze projekty płynnie zgrały się w jeden. Doskonały. Jak zwykle.
Jasne, jasne. Zrzućcie ten wasz model.
To przewrót w awiacji!
Nasz jajolot jeszcze zadziwi świat!
Nie ma ich jeszcze?
Spoko, przyjdą.
Dobra, czekam.
A no właśnie. Y, jak tam Weronika? Pewnie chce mnie zabić.
Ta, nie, już właściwie po sprawie. Wczoraj wyjęła tego Jacka, co wiesz, wiąże język na supeł.
Mm.
Ale zrozumiałem po tym, co powiedziała na koniec, że chciałbym kogoś, komu zależy, kto zazdrosny jest o mnie. Chcę taką, która walczy, drapie.
A taką, co cię bije?
Och, zobaczysz, w końcu im dołożymy, nie mogą być dobrzy we wszystkim.
Na geografii model wulkanu.
O, pójdą na drzewo pasać małpy.
Co, trafiła się godna konkurencja?
Wiesz, Ed i Ted są zawsze najlepsi.
I trzeba ich pogrzebać.
Wiesz, nie można tak bez pardonu niszczyć kogoś.
Ale zdarza się, że ludzie do siebie nie pasują. Kto ich rozdzieli, ten jest bohaterem.
To żart?
Nie, pomyśl, tak musiało być i nie ma zmiłuj. To jest złe, ale robisz to dla kogoś bardzo ważnego.
Czy to nadal gadka o jajkach?
Wersja polska, Masterfilm na zlecenie Minimaxa. Reżyseria Elżbieta Jeżewska. Dialogi Witold Surowiak. Dźwięk Katarzyna Lenarczyk i Elżbieta Mikuś. Montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Ewa Chmielewska. Wystąpili Julia Kołakowska, Marcin Pawłowski, Leszek Zduń, Marek Włodarczyk, Monika Pikuła, Przemysław Stipa, Krzysztof Szczerbiński i inni.